GregOrr, wreszcie mi udało się Ciebie złapać po dwóch spotach, gdzie uciekałeś tą swoją piękną marinerką. Powiedz mi w ogóle, od kiedy jesteś zakręcony na punkcie Miaty, bo zakładam, że jesteś zakręcony.
Jestem zakręcony właściwie od zawsze. Ale posiadaczem jestem od 7 lat.
7 lat.
6-7 lat jakoś tak.
I to jest twoja pierwsza Miatka, czy było coś, co było wcześniej?
Druga. Była NBFL-ka 1.8 Silver Blues.
Jednak powrót do klasyki.
Tak, ale no niestety musiała iść w świat do ludzi.
Rozumiem?
No bo takim marzeniem była jednak NA. Bardziej klasycznie.
Okej. Czyli konieczność kierowana sercem.
Tak, no światełka mnie urzekły i chyba każdego i...
Dokładnie. A powiedz mi w takim razie, ten marinerek ile u ciebie jest?
Piąty rok?
O, to już chwila czasu i pewnie zdążyłeś już parę rzeczy w nim zrobić. Opowiesz?
Piąty rok.
Co tam porobiłeś?
Tak, kupiony jako pełna seria. 89 rok produkcji. W Niemczech kupiona. Oryginalnie z Ameryki była sprowadzona przez tego Niemca. Pierwszy właściciel w Niemczech. Ja jestem drugim właścicielem w ogóle tego samochodu.
No, wow.
Co jeszcze? Klima na pokładzie. Z ciekawostek.
No, proszę. Możemy sobie podreptać i popatrzeć naokoło.
Tak, drepcz, ja będę ci mówił.
Opowiadaj.
1.6 silnik był.
A jest teraz.
Jest 1.8 od zeszłego roku z NBFL-ki.
A skoro 1.8 wpadło, to powiedz mi, skrzynia została, czy...
Skrzynia została jako chyba jedyny element i buda z tego samochodu. No buda jest odnowiona, tak? Ale skrzynia została z mechanicznych rzeczy jako jedyny taki oryginalny element. Reszta jest wymieniona. Podwozie, zawieszenie
To powiedz, jaki masz zawias? Powiadaj się. 1.8 w takim razie NBFL, zawias.
1.8. Zawias jest Tein Monopro bodajże.
No to porządna rzecz.
Okazyjnie kupiony, bardzo się z niego cieszę, bo daje dużą frajdę.
Czyli polecasz w razie czego tajna.
<laughs> Wcześniej tak, wcześniej miałem Bilsteiny z obniżonymi sprężynami. Nowe. I no to jest dużo lepsze. Nie da się ukryć, że
Mhm. Co tam jeszcze podłubałeś?
wymienione są fotele.
O, właśnie, twoje fotele.
Są z Lotusa są fotele kupione od Rokiego.
Idziemy pokazać.
Jak u Rokiego wsiadłem do Miaty z tymi fotelami,
To już nie wysiadłeś.
no to już nie chciałem wysiąść.
Exige, lotusiki, proszę bardzo.
Są do obszycia oczywiście, ale no to jest ostatnia rzecz, którą będę robił na razie.
Kółko też, kiera, co tam wsadziłeś?
Jest wymieniona, to już chyba trzecia jest moja kierownica. To jest Nardi Deep Corn 330. Bardzo fajna, bardzo wygodna. Z lekkim odsadzeniem.
A powiedz mi jeszcze o Lotusach, bo wiele osób tych Lotusów szuka. Ty jesteś zwolennikiem, ale Lotus ma chyba tylu zwolenników, co i przeciwników. Jak tobie się jeździ?
Mi się jeździ świetnie. Oryginalne fotele z NA były dla mnie niewygodne, były za miękkie.
Każda podróż kończyła się po 100 kilometrach. Musiałem jednak trochę ćwiczeń wykonać, żeby mnie plecy nie bolały.
A tutaj u siebie masz jeszcze bajer polegający na pompowaniu.
No to są w obydwu fotelach tu są poduszki. Widać, jak to się ugina.
I grucha.
Można je sobie podpompować. Grucha jest z tamtej strony ukryta. Tam są śmieci, to nie filmuj. <laughs>
Dobra. Ale grucha taka jak do ciśnienia, pompowania.
O! Dobrym patentem foteli Lotusa jest możliwość wrzucenia koła za fotel. Przez to powiększa się bardzo bagażnik.
O właśnie, już oświetlamy i oglądamy.
Kurzone trochę po podróżach, ale mówię, bagażnik jest większy. O to koło.
No rzeczywiście.
To jest bardzo fajny Lotusa.
Lecimy dalej w takim razie. Szybę masz standardową pleksę, tak?
Nie, jest szklana, ale nie ogrzewana.
Szkło.
Niemiec wymienił ten dach chyba. Jest w niezłym stanie, nie ruszałem go. Założyłem windshock, pomalowałem na czarno.
Windshot to jest Pietryga? Nie, bo ma kształt podobny.
Nie wiem. Nie wiem, to jest ten, który był w NBFL-kach wsadzany. Zdobyłem go od Piotra R. Brygady RR.
Jasne.
Przemalowałem na czarno, żeby mi pasował do reszty. To raczej w czarno-niebieskiej tonacji jest robione, jak widać, oprócz kół. Wydech jest kobalta założony w tym roku.
Kobalcik, jak się sprawuje?
Bardzo fajnie z tego, no jednak dźwięk silnika z kobaltem silnika 1.6 jest dużo fajniejszy.
To ciekawe, nie?
On pracuje tutaj zupełnie inaczej. Właściwie nie jest głośniejszy od serii, którą miałem.
A z 1.6...
Bardziej rasowy dźwięk może ma. A w 1.6 było minimalnie może głośniej. On fajnie, fajnie pracował, bo był cichy gdzieś do 4000 obrotów. A powyżej 4 zaczynał fajnie pracować już. I tak mięsiście i rasowo. I to było fajne. Tu tego nie ma i tu mi tego brakuje trochę.
I powiedz mi jeszcze, jaka fela tutaj jest, jak jesteśmy już z tej strony.
Są ATS-y DTC.
I opona.
Opona Bridgestone Adrenaline
Jak ci się Bridgestone sprawują?
002. W NBFLC miałem Bridgestone, bardzo mi się fajnie na nich jeździło. Na tych też mi się jeździ bardzo fajnie. Więcej mi nie potrzeba tak naprawdę.
Okej. Czy...
Mi ta opona wystarcza w zupełności.
Dobra, czyli mamy zawias, mamy...
Fajnie się sprawdza.
A heble?
Heble są powiększone, bo są z NB wrzucone 255. Układ hamulcowy jest właściwie cały odbudowany. Od pompy hamulcowej są pociągnięte zupełnie nowe miedziane rurki. Nie mam oplotu. Są standardowe, że tak powiem, przewody hamulcowe. No i W zeszłym roku razem z podwoziem były też wymienione wszystkie jakby hamulce, tak? Zaciski, wszystko jest z nowszego modelu.
Mhm.
Z przodu tam zwrotnice były wymienione. No, mówię, całe podwozie i zawieszenie jest z NBFL-ki wrzucone.
Jeżeli chodzi o staby, tego typu rzeczy, coś standard, a silnikowo coś dłubałeś, doloty, inne rzeczy.
Nie ma, standard.
Nie pytam o moc,
Jest stożek w puszce taki wrzucony.
czyli na prosto. Akurat tam zostawiłeś tak jak było.
Spełnia swoje zadanie. Mam w planach małą przeróbkę, ale to
Ty nie bawisz się w dokładanie pierdółek, wymieniłeś po prostu silnik na NBFL-owy.
kwestia przyszłości. Tak. Wystarcza do tej lekkiej budy, jak dla mnie.
Tak jest. I muszę przyznać, że twoja Miata zawsze na mnie robiła wrażenie.
Bardzo się cieszę.
Piękna, odnowiona.
<laughs> Na mnie też.
<laughs> I o to właśnie chodzi, żeby... Ktoś kiedyś powiedział, że jak się nie oglądasz, jak wysiadasz ze swojego samochodu, jedziesz do domu, to nie ten samochód, więc fajnie, że mamy te samochody, prawda?
Zawsze, zawsze się oglądam. <laughs> Tak jest.
Super, bardzo Ci dziękuję za informację i miłego użytkowania dalej. Hej.
Dzięki.
Dzięki.